Wyobraźcie sobie najprzystojniejszego monarchę Europy. Wysoki, wysportowany, z łydkami, które sam kazał pokazywać na portretach. Bo musicie wiedzieć, że w szesnastym wieku męska łydka była tym, czym dziś jest biceps z siłowni. A teraz ten sam człowiek waży sto siedemdziesiąt osiem kilogramów, cuchnie na odległość trzech komnat, nie może chodzić, a jego ciało dosłownie się rozkłada. Jak to się stało, że Henryk ósmy, złote dziecko renesansu, skończył jako otyły, gnijący tyran? Cześć, tu Pod Koroną. A dziś zamiast romansów i pałacowych intryg będzie trochę bardziej medycznie. Zajrzymy do królewskiego łoża, no i niestety nie w tym romantycznym sensie. Bo będzie mowa o Henryku ósmym, a jak wiemy, Henryk ósmy miał niestety więcej wrzodów niż cierpliwości, a jego ciało powoli zamieniało się w kronikę chorób. Zastanowimy się więc, co tak naprawdę zabiło króla, który gnił jeszcze za życia. Jeśli chodzi o dzieciństwo Henryka, mamy niewiele zapisów medycznych. W przeciwieństwie do jego brata Artura, który prawdopodobnie zmarł na gruźlicę, młody Henryk był prawdziwym okazem zdrowia. Był silny, wysoki i zaskakująco odporny. Gdy w tysiąc pięćset dziewiątym roku wstąpił na tron, miał wtedy osiemnaście lat i był ideałem władcy. Przystojny, oczytany i pełny energii. Wczesne lata panowania to jeden wielki pokaz witalności. Polowania, turnieje, uczty, tańce i przez pierwsze pięć lat żadnych większych chorób. Pierwszy cios przyszedł dopiero około tysiąc pięćset czternastego roku. Wtedy Henryk zachorował na ospę wietrzną. Król przeszedł ją lekko, ale był to sygnał, że królewskie ciało nie jest niezniszczalne. Sześć lat później król zachorował na malarię. Tak, malaria występowała w Anglii. Dziś brzmi to trochę egzotycznie i bardziej kojarzy nam się z jakimiś takimi krajami, ale w czasach Tudorów komary miały się tam naprawdę świetnie. Wystarczyło im trochę bagien i ciepłej wody. Od tysiąc pięćset dwudziestego pierwszego roku choroba ta powracała do Henryka falami. Miewał gorączki, dreszcze, poty, które nękały go później przez lata. Niektórzy historycy twierdzą, że te nawracające infekcje wprowadziły go w stan chronicznego napięcia i paranoi. Król, który wcześniej śmiał się głośno i grał na lutni, teraz zaczął obsesyjnie martwić się o swoje zdrowie i śmierć. Stał się prawdziwym hipochondrykiem. W tysiąc pięćset dwudziestym czwartym roku podczas turnieju Henryk zapomniał opuścić przyłbicę. Kopia przeciwnika trafiła go tuż nad prawym okiem. Henryk przeżył, ale od tej pory miewał potężne migreny. Najpewniej były to skutki wstrząśnienia mózgu. Niektórzy twierdzą, że od tego momentu zaczęło go boleć już nie tylko ciało, ale z czasem także i cała Anglia.
Trzy lata później skręcił nogę podczas gry w tenisa. Niby był to drobiazg, ale wtedy zaczyna się coś, co będzie go prześladowało już do końca życia. Problemy z krążeniem w nogach. Około tysiąc pięćset dwudziestego siódmego roku pojawia się pierwsza wzmianka o jego bolącej nodze. W rzeczywistości chodziło o owrzodzenia żylne, czyli otwarte rany powstałe przez zastój krwi. Możliwe, że przyczyniło się do tego noszenie ciasnej podwiązki. Tak, tej słynnej podwiązki od orderu podwiązki. Teoretycznie symbol męskości i rycerskości, a w praktyce być może było to mechanicznym uciskiem na żyły. A dziś powiedzielibyśmy, że Henryk chorował na przewlekłą niewydolność żylną. I może właśnie wtedy w Henryku obudziła się nowa pasja. Pasja do mikstur, maści i receptur. Król wojownik zamienił się w króla aptekarza. Henryk był mocno zafascynowany medycyną. Sam komponował maści i balsamy. Jedna z jego mikstur, tak zwany królewski plaster, zachowała się do dziś w rękopisie przechowywanym w brytyjskiej bibliotece. Maść ta zawierała dwadzieścia pięć różnych składników, od różanej wody aż po ołów. Także połączenie było idealne, jeśli chciało się usunąć stan zapalny, a przy okazji troszkę się podtruć. Za jego panowania powstał też Royal College of Physicians, a Henryk osobiście wydawał rozporządzenia regulujące zawód lekarza. I tak ten sam człowiek, który kazał ściąć tysiące ludzi, jednocześnie reformował system medyczny i budował kanalizację w Londynie. Prawdziwy człowiek orkiestra, a na dodatek pełen sprzeczności. Ale wtedy Henryk nie wiedział jeszcze, że już wkrótce zdarzy się coś, co odciśnie piętno nie tylko na jego ciele, ale i na całej historii Anglii, bo ten wypadek zmienił wszystko. Nie tylko króla, ale i całe królestwo. dwudziestego czwartego stycznia tysiąc pięćset trzydziestego szóstego roku odbywa się turniej w Greenwich. Henryk spada wtedy z konia, a ważące kilkaset kilo zwierzę przygniata go, gdy Henryk jest w pełnej zbroi, co prawdopodobnie uratowało mu życie. Mimo wszystko król traci przytomność i to na dwie godziny, a cały dwór w tym czasie zamiera. Anna Boleyn była wtedy w ciąży. Gdy słyszy o wypadku, doznaje szoku. I jak wielu historyków twierdzi, ten właśnie szok mógł się przyczynić do utraty dziecka. Wypadek zmienił wszystko. Nie tylko zdrowie Henryka, a także jego psychikę. Współcześni lekarze powiedzieliby, że to uraz płatów czołowych mózgu. A efekt? Wybuchowość, impulsywność i paranoja.
Po tym zdarzeniu kończy się era rubasznego króla Hola, a zaczyna się era króla tyrana. I wiecie co? Zawsze się zastanawiam, czy gdyby nie ten wypadek, czy historia potoczyłaby się inaczej? Czy Henryk pozostałby tym wesołym, ambitnym księciem, którego wszyscy kochali? Może kiedyś zrobimy odcinek o takich spekulacjach. Ale wracając, bo to nie wszystko. Wypadek ten otworzył też u króla stary uraz nóg i doprowadził do trwałego uszkodzenia naczyń. Od tego momentu Henryk będzie cierpiał na wrzody, zakażenia i ropnie, które nigdy już nie znikną. Henryk miewał też gorączki, przeszedł sepsę, a jego lekarze, by odprowadzić złe soki, otwierali rany rozpalonym żelazem. Podobno pewnego dnia jego twarz aż sczerniała, do tego stopnia źle się poczuł, że nie mógł w ogóle mówić. Przeżył całą procedurę, ale odtąd już zawsze żył w bólu. A lekarze celowo utrzymywali niezagojone rany, by ropa miała ujście. No i to akurat miało sens, jak na tamte czasy. Bo jeśli ropa nie wypływała, infekcja wtedy rozchodziłaby się po całym ciele. Gorzej z resztą tych terapii. Henrykowi regularnie upuszczano krew i to nie tak symbolicznie. Z relacji wynika, że taki zabieg potrafił nawet trwać dwie godziny. Wierzono, że upuszczanie krwi usuwa złe humory. A te słynne humory, i nie chodzi tutaj wcale o nastrój Henryka, tylko o płyny ustrojowe. W czasach Tudorów wierzono, że w ciele krążą cztery podstawowe: krew, flegma, żółta żółć i czarna żółć. A prawdziwe zdrowie miało polegać na tym, że ciało zachowuje idealną równowagę między nimi, a choroba, że któregoś jest albo za dużo, albo za mało. Więc kiedy otwierano Henrykowi wrzody, upuszczano krew albo trzymano rany specjalnie otwarte, to tak naprawdę chodziło o to, żeby te złe soki miały gdzie wypłynąć. A jeśli chcecie posłuchać więcej o tych niezwykłych metodach leczenia, od pijawek po mikstury z sadła niedźwiedzia, to koniecznie zajrzyjcie do odcinka Czy przeżyłbyś w czasach Tudorów na moim kanale. Tam opowiadam o tym, jak bardzo medycyna potrafiła wtedy, tak szczerze mówiąc, to zaszkodzić pacjentowi w imię zdrowia. A wracając do Henryka. Pod koniec lat trzydziestych Henryk staje się już totalnie nie do zniesienia. I to nie tylko politycznie, a wręcz dosłownie. Świadkowie pisali, że jego odór wyprzedzał go o trzy pokoje. Rany na nogach sięgały aż do kości, a z ich wnętrza sączyła się ropa. Nie wiem jak wy, ale ja mam ciarki na samą myśl tego strasznego kontrastu. Tutaj dwór pełen perfum, złota, jedwabiu i ten zapach rozkładu w samym środku. Ale prawda jest taka, że lekarze celowo trzymali te rany otwarte, bo każde ich zamknięcie groziło Henrykowi sepsą. I to nie był żaden zabobon, bo lekarze wiedzieli, że jeśli ropa nie wypływa, to infekcja rozchodzi się po całym ciele.
Brzmi to wszystko jak średniowieczny horror. I na pewno nim było i dla Henryka, i dla wszystkich, którzy musieli mu asystować. Ale Henryk, mimo tych wszystkich przeciwności, wcale nie zwalniał tempa. Jeździł po kraju, doglądał budowy fortów, a czasem nawet brał udział w bitwach. Był zdeterminowany, żeby pokazać, że jest nadal tym samym królem, mimo że bez pomocy nie mógł już nawet wsiąść na konia. Zresztą trzeba było go wtedy wciągać na siodło za pomocą specjalnej windy. Z czasem, z upływem lat, aktywność Henryka jednak drastycznie spadła, a jego apetyt wzrósł. I to nie tak trochę, bo w tak zwanym Ordinance of Autumn zapisano, że każdego dnia Henryk zjadał trzynaście dań. Głównie mięso, pasztety, pieczenie, ale też słodkie desery. To wszystko potrafił popić pięcioma litrami piwa, no i jakimś tam dodatkiem wina. Obliczono, że spożywał nawet pięć tysięcy kalorii dziennie. I tak z idealnie zbudowanego księcia zrobił się mężczyzna o talii stu trzydziestu dwóch centymetrów. Do końca życia cierpiał też prawdopodobnie na cukrzycę typu drugiego, na ataki dny moczanowej i nadciśnienie, a jego nogi puchły jak balony. Wszystkie klasyczne objawy niewydolności serca. W dodatku przewlekłe zakażenie nóg sprawiało, że jego organizm stale walczył z infekcją. Dziś lekarze zapewne amputowaliby mu kończyny, no i podali antybiotyki. Ale wtedy amputacja kończyła się zazwyczaj śmiercią. Ryzyko w przypadku króla więc było za duże. Medycy więc stwierdzili, że lepiej gnić żywcem. I wiecie, można Henryka lubić albo nie. Można go uważać za potwora w koronie, za tyrana, ale jedno trzeba mu przyznać, jak na człowieka, który dosłownie się rozkładał, miał w sobie zadziwiająco dużo siły. I tak szczerze mówiąc, nie jestem pewna, czy współczesny człowiek by to wytrzymał. A jednak, mimo tej wielkiej siły, ciało w końcu miało powiedzieć dość. I tu zaczyna się ostatni rozdział tej historii. W tysiąc pięćset czterdziestym szóstym roku Henryk nie mógł już chodzić. Poruszał się na specjalnym krześle z kółkami, coś w rodzaju współczesnego wózka inwalidzkiego. Cierpiał, był otyły, drażliwy, ale wciąż miał ten błysk wokół, który kazał wszystkim się go bać. Zmarł dwudziestego ósmego stycznia tysiąc pięćset czterdziestego siódmego roku. Historycy podejrzewają, że na jego śmierć wpłynęła przede wszystkim zaawansowana niewydolność serca i narządów, związana z jego otyłością, z chorobami naczyń i przewlekłymi infekcjami. Część badaczy dorzuca też hipotezę o zatorowości, ale bez autopsji to już tylko dobrze uzasadnione domysły.
A legenda, jaka narosła wokół Henryka, mówi, że podczas pogrzebu, gdy jego ciało leżało w trumnie, w Windsorze, wieko pękło, a z wnętrza zaczęły sączyć się płyny ustrojowe. Mnisi mieli wtedy szeptać, że to zemsta świętego Tomasza Becketa za to, że król zniszczył jego świątynię. A o tym, czy tak naprawdę doszło do tej dramatycznej sceny, mówiłam już w osobnym odcinku o pogrzebie Henryka i o legendach, które narosły wokół jego trumny. Jeśli jeszcze go nie słuchaliście, to koniecznie zajrzyjcie po tym filmie, bo tam rozkładamy tę opowieść na czynniki. A jaką diagnozę moglibyśmy postawić dziś, po tych pięciuset latach? No cóż, trudno tu wskazać jeden winny organ, bo w przypadku Henryka wszystko stopniowo się sypało. Jego ciało było jak królestwo, które przez lata trawiły kolejne bunty i żaden lekarz nie potrafił już zaprowadzić porządku. Uraz nogi z tysiąc pięćset trzydziestego szóstego roku okazał się początkiem końca. Rana ta nigdy się nie zagoiła, a doprowadziła do przewlekłej zakrzepicy i owrzodzeń. Do tego doszło to, co sami dziś nazywalibyśmy klasycznym zestawem cywilizacyjnym. Otyłość, nadciśnienie i cukrzyca typu drugiego. Jego serce latami obciążone ucztami, winem i brakiem tchu po prostu nie dawało już rady pompować życia w to olbrzymie ciało. A przecież nie możemy zapominać też o głowie. Uraz z turnieju prawdopodobnie uszkodził płaty czołowe, te, które odpowiadają za emocje i za samokontrolę. Od tej chwili łagodny władca coraz częściej wybuchał furią i podejmował impulsywne decyzje, a także szukał wrogów tam, gdzie ich nie było. Można więc powiedzieć, że zabiło go nie tyle co ciało, co i też własny umysł. Oczywiście jest też jeszcze teoria, która od lat rozpala wyobraźnię. Jest ona najbardziej pikantna. Chodzi o to, że Henryk ósmy cierpiał na kiłę. I na pierwszy rzut oka ma to sens, bo król z burzliwym życiem seksualnym, żony z problemami z donoszeniem ciąż i to wszystko się układa i wydaje się być oczywiste. Niektórzy historycy i lekarze spekulowali, że pierwszy wrzód, o którym wspominano w listach dworskich, mógł wcale nie być zwykłym owrzodzeniem czy urazem z turnieju, lecz właśnie pierwotnym objawem kiły. A ponieważ ta choroba potrafi latami drzemać w organizmie, mogła ich zdaniem cicho wyniszczać króla od środka. Brzmi to wszystko logicznie, ale im głębiej spojrzymy, tym bardziej to wszystko się nie klei. Po pierwsze, żadne z zachowanych źródeł nie wspomina o leczeniu rtęcią, które w szesnastym wieku było obowiązkowym rytuałem każdego chorego na syfilis. Takiemu procederowi poddał się również król Francji Franciszek.
A apteczne zapisy Henryka są naprawdę szczegółowe. Królewscy medycy prowadzili notatki, a wśród nich ani śladu po rtęci czy innych składnikach używanych w takich kuracjach. Po drugie, żadna z żon Henryka nie miała objawów tej choroby. Gdyby król rzeczywiście był zakażony, trudno by było sobie wyobrazić, by przez tyle lat nie przekazał infekcji dalej. No i wreszcie jego objawy mają zbyt wiele innych, prostszych wytłumaczeń. Uraz nogi, zakażenia, ogromna waga, problemy z sercem, cukrzyca. Kiła by była tutaj tylko takim efekciarskim dodatkiem, który brzmi dobrze w kronikach, a jeszcze lepiej w plotkach. Więc w świetle tych wszystkich dowodów to raczej legenda, a nie diagnoza. A patrząc na Henryka z dzisiejszej perspektywy, aż trudno pojąć, jak bardzo ten człowiek musiał cierpieć. Rany, które nigdy się nie goiły, gorączki, ropiejące nogi, ból, który towarzyszył mu latami. A jednak jego ciało wciąż walczyło wbrew wszystkiemu. Bo choć był tyranem, choć popełniał rzeczy niewybaczalne, to jego organizm okazał się zadziwiająco silny. Przetrwał urazy, zakażenia, sepsy, otyłość i choroby, które każdego innego dawno by zabiły. I może właśnie w tym tkwi paradoks. Człowiek, którego charakter był równie nieposkromiony jak jego ciało. Henryk umarł z hukiem, i to dosłownie i w przenośni. Nawet po śmierci nie pozwolił o sobie zapomnieć, a legenda o pękającej trumnie i sączącej się krwi tylko dopełnia obrazu władcy, którego życie i śmierć miały w sobie coś teatralnego. Bo Henryk ósmy był królem do samego końca. I nawet pięćset lat później wciąż próbujemy go zrozumieć. Jak to się stało, że ten przystojny, błyskotliwy człowiek renesansu pod koniec życia został uwięziony w ciele otyłego tyrana. I czy w tym wszystkim, pod warstwami gniewu, bólu i choroby, ten dawny uroczy książę w ogóle jeszcze istniał? A może już dawno zniknął? A może to właśnie jego ciało napisało ostatni rozdział tej historii? Rozdział, w którym nawet król musiał uznać swoją słabość. Dzięki, że dotrwaliście do końca tej historii. Mam nadzieję, że spojrzycie dziś na Henryka nie tylko jak na króla, ale też jak na człowieka z krwi i kości. Jeśli lubicie takie historie, to zostawcie subskrypcję, dajcie łapkę w górę, podbijcie ten film i bądźcie ze mną w kolejnych opowieściach pod koroną. Do usłyszenia.